Concord tkwi w otchłani. Podobno reżyser porzucił stanowisko, a morale studnia, studia szorują po dnie. Nieciekawe doniesienia od Firewalk, moi drodzy. Na stronie eurogamer kropka p l czytamy artykuł pana Nikodema. Z wiadomości, w której studio Firewalk ogłosił zamknięcie serwerów Concord i wycofanie gry ze sprzedaży, starano się nieco podbudować nastroje sugestiami, że strzelanka wróci do życia. Najwyraźniej jednak nawet deweloperzy nie są do tego całkiem przekonani. Ja wtedy też gadałem, że no chyba to przejdzie na free to play, no bo każdy jednak logicznie myślący gracz myślał, że jak oni to wydupili, no to teraz muszą po prostu tam troszeczkę przy tym, wiecie, coś wyciągnąć, coś wsadzić, coś porobić, coś poprzekręcać tą śrubkę tak zwaną, a następnie zmienić to na system free to play. No, ale widać, że będzie ciężko. Taki wniosek możemy wysnuć z najnowszych doniesień, które przekazała redakcja Kotaku po skontaktowaniu się z kilkoma osobami zaznajomionymi z sytuacją Firewalk. Dla wielu osób w firmie wciąż nie jest do końca jasne, co będzie działo się dalej, napisano w artykule. Jak czytamy dalej, nastroje w zespole są co najmniej pesymistyczne, a wielu deweloperów sądzi, że Concord nigdy już nie wróci do życia. Podobno niektórzy biorą nawet udział w specjalnych spotkaniach, by ustalić nowy cel poza Concordem. Nie brakuje podejrzeń, że Sony zamierza przydzielić część studia do pracy nad projektem First Party od innego zespołu. W poprawie nastroju z pewnością nie pomogła rzekoma rezygnacja Ryana Ellisa ze stanowiska reżysera. Źródła donoszą, że menadżer odebrał porażkę Concord bardzo osobiście, a nadmiar emocji odebrał mu mowę w trakcie spotkania po ogłoszeniu porażki. Choć wiele elementów gry rezonowało z oczekiwaniami graczy, zdajemy sobie również sprawę, że inne aspekty gry i sama premiera nie wyszły tak, jak się spodziewaliśmy. Pisał Ellis w komunikacie do graczy. Obecnie ma piastować niższe stanowisko w dziale wsparcia. Nie brakuje też obaw, że porażka Concord skończy się zwolnieniami, a nawet i zamknięciem Firewalk Studios. Podkreślmy jednak, że wszystko to jak na razie podejrzenia pracowników. Sony nie podjęło jeszcze żadnej wiążącej decyzji, a przynajmniej takiej, o której byśmy wiedzieli. Na temat przyszłości strzelanki. Concord zadebiutowało dwudziestego trzeciego sierpnia, serwery wyłączono dwa tygodnie później, szóstego września. Co sądzisz o cenie P S Pro? <laughs> Myślałem, że będzie wyższa. Jest zdecydowanie za wysoka. Dobra, to słuchajcie, niedobre informacje, bo ja wam powiem szczerze, że ja do tego Concorda nie miałem, jako do projektu, nie miałem stricte negatywnych emocji, bardziej jako takie e, wydarzenie, jako taki, mm, jakby to nazwać, taki obiekt, na, na podstawie którego można prowadzić dyskusję, jak się gry wydaje teraz, obecnie na rynku. Concord był takim przykładem, nie?
że patrzcie, mamy tu taki Concord, nie? Nikt nie czekał, nagle się pojawił, ale zobaczcie, jakie są problemy. I on był idealnym wręcz przykładem właśnie gry stworzonej za gigantyczne pieniądze. Za pieniądze, za które, moi drodzy, powstawały kiedyś, nawet nie wiem czy mniejsze, Red Dead Redemption dwa, e, G T A pięć, wiecie, to są, to są takie kwoty. czterysta milionów. To za takie kwoty właśnie te hity, o których powiedziałem przed chwilą, wychodziły i to za nawet niższą cenę, nie? Znaczy były tworzone za takie pieniądze. I zobaczcie, jakie to są tytuły porządne, na ile godzin, z jaką bogatą fabułą, z jakimi elementami i tak dalej, nie? Jakie tam jest dopracowanie. Więc no to był ciekawy przykład do tego, aby dyskutować. No i teraz logiczne rzecz było, że oni wydając i pracując kilka lat przy, przy grze, wydając tyle pieniędzy, czy to wiadomo, nie Firewalk wydał, no, no Sony tam chyba, tak? Zainwestowało tyle. Ehm, no to teraz są dwie opcje. No albo wydałeś, chłopie, czterysta milionów i, i wyrzucasz je dosłownie do śmieci, no albo no tracisz na tym trochę, ale próbujesz się odkuć trochę jak hazardzista, ale może tutaj nie chodziło o hazard, tylko do, dokładasz jeszcze trochę pieniędzy na, do naprawienia tego, ale wypuszczasz to, co potencjalnie może z, w jakimś czasie przynieść zyski, czyli mogli jeszcze trochę popracować przy tym i to nie w takim jakimś dużym zespole, bo gra jest gotowa, tylko trzeba z niej powydupcać niektóre rzeczy, poprzerabiać ją. Nie całkowicie od podstaw, ale powywalać te rzeczy, które się ludziom nie podobały, bo były związane z polityczną poprawnością, a y, dodać też może designowo postacie, które będą bardziej y, cie- będą ciekawsze po prostu, nie? I wypuścić to na free to playu i wtedy byście to dali jako gra darmowa do grania, z, oczywiście z pakietami, z season passem, całkowicie takimi rzeczami, które na grach darmowych oczywiście się pojawiają. No i powiem wam szczerze, zupełnie szczerze, po takich, po takiej gigantycznej antyreklamie, która paradoksalnie stała się jedną z największych darmowych reklam, może nie darmowych, bo jednak wydali czterysta milionów na tą grę, to słuchajcie, tylko debil nie wykorzystałby tego szumu, bo ludzie jeszcze cały czas pamiętają ten tytuł Concord, a to jest to, a to jest to o tym, a to jest to, nie? I teraz wypuściliby to za darmowe i ludzie by zwykłej ciekawości, ja sam bym to sprawdził, ściągnął to na PlayStation i mówił, muszę sprawdzić grę, która po dwóch tygodniach została wyłączona. Z ciekawości czystej bym to sprawdził i pograł. Ale potem, czy ta gra by mnie wciągnęła? No to to już jest kwestia gry. No.